Zapraszamy wszystkie rodziny, które pragną podjąć wielką radość, ale też i zgodzić się na pewnego rodzaju trud edukacji domowej, które pragną być wspierane w tym procesie, które pragną integrować się z innymi rodzinami o podobnych poglądach.
Zapraszamy serdecznie do naszej szkoły. Szkoła Nazaret powstała z myślą właśnie o rodzinach, które chcą edukować w domu i którym przyświecają wartości chrześcijańskie jako fundament ich wychowania i edukacji. Chcemy Was wspierać naszą edukacją, programem, naszą integracją. Chcemy Was wspierać tymi wszystkimi działaniami, które jako szkoła możemy zrealizować i pomóc Wam przejść ten proces jak najbardziej przyjaźnie, miło, w jak największym gronie, wykorzystując wszystkie zasoby szkoły, które są w naszej mocy, aby Wam użyczyć. Zapraszamy serdecznie.
Przyjdźcie do nas, mieścimy się w Łodzi, w Łodzi na ulicy Balonowej, Balonowej jeden. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do sekretariatu. Zawsze tam możecie przyjść, porozmawiać, rozwiać różne wątpliwości. Zapraszamy też bardzo serdecznie na naszą stronę w w w kropka nazaret kropka edu kropka p l.
A jak ktoś lubi dobrą kawę, wystarczy kwadrans wcześniej dać znać.